Kameruje się Luz i Zapał, studio przedmeczowe. Kłaniam się dzisiaj z Łyszkowic, park w Łyszkowicach, tuż obok boiska miejscowej Laktozy Łyszkowice. Inauguracja klasy okręgowej w okręgu skierniewickim w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym. Po paru meczach pucharowych w końcu przyjechałem na mecz ligowy. No i właśnie, e, mieliśmy z ekspertem Łukaszem, wybitnym ekspertem od okręgu skierniewickiego, jechać na mecz Czarni Bednary U K S S M S Łódź na godzinę piętnastą. Na miejscu okazało się, że mecz na prośbę gości został w ostatniej chwili przesunięty na szesnastą trzydzieści, więc zdecydowaliśmy się, że chrzanimy, nie czekamy, jedziemy do Łyszkowic na godzinę szesnastą i tu mecz Laktoza Łyszkowice G L K S Wołucza. Laktoza, która jest w tym sezonie beniaminkiem, powrót po kilku latach do klasy okręgowej. Ostatni raz chyba w sezonie piętnaście szesnaście rywalizowała na tym poziomie rozgrywkowym. Laktozę oglądałem raz, to było, to było już ponad sześć lat temu, kwiecień dwa tysiące siedemnastego roku, mecz z Olimpią Niedźwiada, mecz, na który wtedy się spóźniliśmy, bo nas Google Maps wyprowadził gdzieś czterdzieści kilometrów stąd, ale to był kapitalny czas, bo to było najlepsze głosowanie na mecz w historii Luzu i Zapału. Zacięta rywalizacja pary Laktoza Olimpia Niedźwiada z parą Partyzant Leszno Zaborowianka, do tego stopnia, że nawet urzędy gminy udostępniały post z prośbą o głosowanie i wtedy jeden, jedyny raz byłem na Laktozie na G L K S-ie Wołuczy. Byłem dwa razy zawsze na meczach wyjazdowych, raz w Nieborowie, raz w Rawie Mazowieckiej. No i dzisiaj będę po raz trzeci znów na meczu wyjazdowym. Nie chcę typować faworyta Wołucza, od, od wielu już lat gra w okręgówce, od chyba siedmiu czy ośmiu, więc teoretycznie ma większe doświadczenie na tym poziomie, ale to jest początek sezonu i zobaczymy, kto dzisiaj tutaj okaże się w tym meczu lepszy. Ja zapraszam do obejrzenia skrótu, bo już wszystko wskazuje na to, że drugi mecz, na który dziś przyjechałem, odbędzie się o czasie. Wielki świat.
W historii Gminnego Ludowego Klubu Sportowego Laktoza, ale również bardzo ważnym dniem dla mnie, gdyż mój rodzinny klub posiadany okolicznościami powraca do gry w klasie okręgowej. Zapewniam Państwa, że nie byłoby nas dzisiaj w klasie okręgowej, gdyby nie wójt naszej gminy, pan Adam Ruta. Pan wójt nie tylko przez cały czas kibicuje Laktozie, ale przede wszystkim wskazał drogi i bardzo do, dopomógł klubowi, by klub mógł wyjść z tej trudnej, z trudnej sytuacji, w jakiej się znalazł. Za tą ogromną pomoc w imieniu swoim, zarządu, działaczy, piłkarzy bardzo panie wójcie dziękujemy i proszę przyjąć z rąk kapitana drużyny seniorów ten drobny, symboliczny dowód.
Dzisiaj w tym miejscu piłkarski
Kiedy on był na meczu, nie?
w każdym dniu rozpoczynamy nową kartę w historii Gminnego Klubu Sportowego Laktoza. Życzę trenerowi Patrykowi Gnatowskiemu i wszystkim zawodnikom drużyny seniorów samych zwycięstw, ale przede wszystkim, żeby nigdy nie zabrakło wam ducha sportowej walki. Żeby każdy mecz był dla was wspaniałym czasem sportowej rywalizacji, a żadna porażka was nie zniechęcała. Bardzo ki- dziękuję kibicom, wszystkim sympatykom Laktozy, ale również tym, którzy nas krytykują, bo, bo to sprawia, że stajemy się silniejsi i jeszcze lepiej staramy się działać w płaszczyźnie piłkarskiej. Dzięki.
Wieść.
Aha. O.
Laktoza na biało-niebiesko, Wołucza w strojach zielono-żółtych. Na wypadek, gdyby komuś się zrobiło niedobrze, przyniesiona miska. Tak, i skończyło się dziesięć trzy.
Maria.
Szansa dla Wołuczy, ach! Hattrick T V.
I widzów, i nie tylko mi się wydaje. Ten skrót pójdzie w świat.
Strzał Laktozy, ach! Teraz doskonale broni golkiper Wołuczy. Słupek! A tu mamy, proszę bardzo, stadionowy system chłodzenia.
To jest taki o wiatraczek. Prawda? O.
Tak.
I to się o, w ten sposób.
Stadionowy system chłodzenia się na meczach.
Centralnie na część ciała, którą chcemy schłodzić. O. Działa.
Bardzo to fajne. Panie Łukaszu, proszę schłodzić nieco piłkarzy, bo na razie im nie idzie.
O, no, no. O, proszę bardzo.
Więc proszę tutaj wiatraczkiem. O tak.
Widać ten, ten. O.
Tak, widać, że to piłkarze, że le-, woda leci tak.
Aha.
Może teraz ten mecz się troszkę rozkręci, bo na razie nie, nic tu się nie dzieje.
Na pewno, już po tym to już nam musi się rozkręcić.
Mm.
Naprawdę lumpów, którzy już wiesz, no kurde, robili pod siebie i teraz nie piją i wyszli na ludzi. I pracują, i wiesz, i niektóry tam jeden to kobitkę ma jakąś, wiesz, to jest wszystko do zrobienia, to trzeba, wiesz.
Mm. Mm. No. Szansa dla Laktozy, gol! jeden zero, Laktoza Łyszkowice, gramy blisko czterdzieści minut w pierwszej połowie. No i co, panie Łukaszu, czyli spryskanie wiatraczkiem przyniosło efekt.
Tak, no. Ale może troszkę za mało poleciało na, na gości. Mi się wydaje, że większość tego, tego, tej mgiełki, tak, poleciała jednak na ten, na gospodarzy.
Tej, tej...
Teraz psiknę, psiknę może w tą stronę, jak się ustawią, co?
Tak, gościom psiknij, żeby i oni coś mieli z tej gry.
No właśnie, bo tak zaspali teraz ewidentnie.
Tak, jeden zero i jest psikanie w stronę gości.
Proszę bardzo. Nawet cztery razy musi.
Tam jest mały taki w środku zbiorniczek, tam trzeba uzupełnić wodę potem, ale...
jeden,
No, no dobra.
jeden zero dla Laktozy.
Nie no, trochę więcej Wołuczy.
No i na start drugiej połowy jeszcze popsikanie, troszkę więcej ma być teraz dla Wołuczy, a tam jeszcze jest czym psikać?
Dobra. No.
Dobrze. O!
Jeszcze jest.
Troszkę dobrze, proszę. Proszę po, popsikać.
Trzy, cztery.
I teraz dla Laktozy.
O, tu a wiatr znosi do Wołuczy, także.
No, no czyli teraz Wołucza musi strzelić minimum jednego gola. Tak przeznaczenie jej pisze.
Tak.
Gramy w drugiej połowie.
No, panie Przemku, jak pan myśli, czy te psikanie
No już mo- mogłoby wpaść. No, Laktozie psikanie pomogło w pierwszej połowie, bo zaraz strzeliła, a teraz gramy pięć minut po przerwie i mamy rzut rożny dla G L K S-u.
nie pomogło? Po grzywce poszło. A.
No i szansa dla Laktozy na kontratak. Rusza grać z numerem siódmym. Aj. Jest. I co, nie ma gola? Ach!
No.
Kiedyś opowiadał mi trener Błękitnych Korytów, że grali sparring, yy, oni A-klasowcy grali z jakąś drużyną z okręgówki tutaj ze Skierniewic.
No, no.
To już nie pamiętam teraz z kim. No i dwa zero, ale tam się działa sytuacja.
Jakie dwa zero, panie Przemku.
A jeden jeden, przepraszam, bo to ta bramka, ale no niestety tutaj kolega zasłonił. I no i nie widać, co tam się wydarzyło. Masz to pan? Aha, to mi ewentualnie pan prześlesz może.
Oczywiście.
To ja se to wrzucę.
To który to strzeli? Dobra, to tędy pójdę po meczu.
Nie wiem, który strzelił. Ale tak, tu kolega zasłonił. Jest jeden do jednego, gramy.
Mam, mam tą bramkę, mam.
Gramy trzynaście minut po przerwie. Dostanę od kolegi Łukasza, to wrzucę.
Mogę panu nawet... Nie zostawić go, tak?
No. Ja bym go takiego pijanego bał się do samochodu wziąć, bo nie wiadomo, czy zażyga, czy coś. Ach!
Czyli ona po prostu się zagapiła.
No, albo nie widziała w tym deszczu i...
Nie, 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 proszę cię.
Aha, okej. Okay. Ach, obok.
Telefon do takiej firmy.
Szansa dla Laktozy, nie ma bramki! W jaki sposób to nie wpadło?
No czy to jasne?
Ale to jest tak, że oni też tam jakoś chyba mają sposoby, żeby więcej wyciągnąć niż, niż ty byś sobie sam wyciągnął.
Dokładnie. No i sobie z tego coś tam wiesz.
Tak. Rzut karny dla Laktozy Łyszkowice! No i rzut karny dla Laktozy. Gol! Bardzo pewne wykonanie przez gracza z numerem jedenastym. Bramkarz poszedł w swoją prawą stronę, piłka uderzona w, w przeciwległy róg bramki. No i po dwudziestu dwóch, trzech minutach gry w drugiej połowie Laktoza Łyszkowice po raz drugi w tym meczu wychodzi na prowadzenie, jest dwa do jednego.
No i szansa dla Laktozy. Doszedł do piłki gracz z numerem szóstym. Ładne dośrodkowanie. Zamieszanie w polu karnym. Nie ma bramki, nie ma! To jest nieprawdopodobne. Ale na przykład Płomień Piotrowice, oni upadli dlatego, że jak Wiktoria weszła, Bielawy weszło do okręgówki, to wszystkie gminne pieniądze na sport poszły na Wiktorię.
Mhm.
Oj, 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 co tam się wydarzyło? Bez konsekwencji. Nie było jeszcze spalonego, szansa dla Laktozy na trzeciego gola, końcówka meczu. Strasznie to przekombinowane, ale skuteczne. trzy jeden, Laktoza Łyszkowice. Doliczony czas gry i chyba w tym momencie nawet sędzia skończył mecz, jeśli się nie mylę. No i Laktoza Łyszkowice, tak, to jest koniec meczu, już widzimy, nie podnoszą się w ogóle piłkarze z Wołuczy. Laktoza Łyszkowice notuje swoje pierwsze zwycięstwo w pierwszym meczu. Po powrocie do okręgówki po kilkuletniej przerwie podniósł się tam w końcówce stadionu nieśmiały doping. Laktoza Łyszkowice, G L K S Wołucza trzy do jednego. Wyszło na to, panie Łukaszu, że wiatraczek okazał się być wiatraczkiem na jeden mecz, bo mimo że ma jeszcze płyn, co sprawdziliśmy, to nie, to nie psika, ale tylko wieje.
Ale wieje.
Pani obok zmartwiła się, że bateria się wyczerpała, ale to nie jest na baterię, to jest na palec.
A może to jest na baterię, tylko ja o tym nie wiem.
A może, a może na baterii jest woda, a na palec jest wiatrak.
A może i tak. No nic, trzeba będzie kupić drugi.
Do sprawdzenia.
Dobra.